Witamy, wędrówki z Karelczykiem. Karelczyk już kładzie się spać. Nie, jak słyszycie zapewne, daje niesamowicie. Przyszliśmy tutaj dzisiaj po ciemku. No, w ogóle totalny chaos. Zresztą ze mną jest tak zawsze, ale, ale dzisiaj to był totalny chaos. Wyjechałem za późno. Korki w Jeleniej Górze, dojechałem późno. Nie wiem, po cholerę zatrzymałem się na Orlu. Tak tradycyjnie, chciałem tradycyjnie wejść, znaczy, więc zamówiłem piwo. Wypiłem to piwo, straciłem kolejne pół godziny. Doszedłem do mostu na Izerze. Był ostatnio zamknięty, ale jednak był, więc ludzie po prostu, mimo że zamknięty, przechodzili, ryzykowali. <clears throat> No ja się przyznam, też ryzykowałem niedawno z rowerem. Z kolegą przychodziliśmy z rowerami, spoko, trzymał się. Ale się okazało teraz, że nie ma w ogóle mostu. Rozebrali most na Izerze. Ech, zostało mi poszukać jakiegoś przejścia. Może ściągać buty i przechodzić wodę. Trzeba by było wtedy ściągać też spodnie. Może uda się po kamieniach, pomyślałem. Spróbowałem z jednej strony mostu. Kurczę, no nie da rady. Rwało za mocno. Gdzieś momentami kamienie były w dużych odległościach od siebie. Ale poszedłem z drugiej strony mostu i okazało się, że ktoś już pomyślał, nie może jednak Polak żyć za, za długo, przepraszam, <laughs> język mi się plącze, bo jestem niewyspany. Jest już nawet w sumie nie wiem, która godzina, bo w górach czasu nie liczę, także nie wiem, może już jest północ nawet. Eee, szedłem z drugiej strony owego byłego mostu i okazało się, że Polak nie może żyć bez Czecha, a Czech bez Polaka, więc wykminili coś i pozostawili jakąś taką dużą, solidną dechę z kamienia na kamień. Oczywiście nie przez całą rzekę, ale z kamyczka na kamień, później deseczka, deseczka się troszkę ruszała, ale jak człowiek pomyślał sobie troszeczkę, no to szedł takim rancikiem tej deseczki tak, żeby się nie wyginała. Jednak Karelczyk mi uciekł. Ja myślałem, że to on przejdzie, a ja będę srał w gacie po tej desce, a tu się okazało odwrotnie. Więc musiałem po niego wracać z powrotem. Zrzuciłem plecak, aparat, wróciłem się po niego z powrotem. Kurczę, nie mogłem go znaleźć, bo uciekł mi do chłopaków, którzy tam w wiatce siedzieli, powyżej troszeczkę. Jakieś ognisko mieli jedzenie, więc poczuł jedzenie, to poleciał. No ale nic, wróciłem po niego do rzeczy. Wróciłem, zapiąłem go na smycz. No i tak troszeczkę, troszeczkę jak to pies, pieskiem. Troszeczkę ja go trzymałem za szelki, które ma, jak tu widać, solidne. I tak jakoś z kamola na kamol, troszeczkę wodą udało nam się prze, przejść tą rzekę. Gdy przeszedłem, zacząłem iść do góry, zobaczyłem, jaka idzie chmura.
No wyobraźcie sobie, kurczę, mogłem zostać z tymi chłopakami w tej wiatce, bo wiatka jest duża. Ale nie, kurwa, przeszedłem i mówię, co teraz? Nie zawrócę. Mam tak, jak się uprę, nie zawrócę. Zawsze narzekam na Karelczyka, że on tak ma, że na prostej drodze nie można go zawrócić. Jeżeli robimy jakąś pętlę na treningu, pętla jest ok, ale jeżeli zawrócić go na prostej drodze, nie upartego się ustanie. Z drugiej strony, to co nas czasami wkurza, to może sygnalizować, że, że jesteśmy po prostu podobni. Że mamy te same cechy, które wkurwiają nas w innych, nie? No i nie mówię tego tak, że mi się wydaje, tylko kiedyś gdzieś tam jakieś liznąłem książeczki psychologiczne i, i stąd, stąd wiem, że tak jest. Że z reguły to, co nas wkurza, to w dziewięćdziesięciu procentach my jest, to mamy po prostu. Mamy te wady, kurde, które nas wkurzają w innych. No, jakoś tak bywa. Karelian się rozgląda, coś się